Jesteśmy w takiej pewnej dynamice świętego Mateusza, jego nauczania prezentującego przypowieści Pana Jezusa, w których od kilku niedziel słyszymy o tym, jak bardzo dobry jest Pan Bóg. Czy to gospodarz winnicy, czy to zapraszający na ucztę weselną. Dla nas to jest coś oczywistego, że Bóg jest dobry i różnego rodzaju zaproszenia do nas nieustannie kieruje. Czujemy się prawdopodobnie takimi biesiadnikami Wesela Pańskiego, kiedy uczestniczymy w życiu sakramentalnym, a szczególnie w tajemnicy Eucharystii, w mszy świętej. Niemniej jednak, kiedy Pan Bóg zaprasza kolejny raz, może się zdarzyć, że zaczynamy się wymawiać. I tutaj pojawia się takie pewne pojęcie, które w życiu duchowym jest ogromnie ważne, mianowicie trud trwania. Bycie przy Bogu, mimo może pojawiającej się rutyny, jakiegoś znudzenia, jakiegoś rozczarowania, bo często w miejsce takich doświadczeń wchodzą próby rezygnacji z Eucharystii na rzecz innych rzekomo ważnych rzeczy w naszym życiu. Tutaj jest mowa o kupiectwie, o pewnych takich ofertach ze strony świata. To dotyka wielu z nas niejednokrotnie, ale pamiętajmy, że ten trud trwania nie pozwala na to, aby znudzić się Panem Bogiem, aby znudzić się Jego dobrem, nieustannym błogosławieństwem, bo ostatecznie przecież wszyscy zmierzamy do tego miejsca i doświadczenia, gdzie jest radość i pokój. Dzisiejsza Ewangelia kończy się takim bardzo smutnym stwierdzeniem, które w Ewangelii czasami się pojawia, mówiącym o miejscu, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. No, trudno sobie wyobrazić i, i życzyć komukolwiek takiego losu. Dlatego ten wspomniany trud trwania, wierność, pamiętajmy, on owocuje tym, że ostatecznie na wieczność każdy z nas chce i powinien spocząć w Panu Bogu.